Halo, halo, nie przewijaj, bo będę miała dla Ciebie super informację, jak wybrać masło orzechowe dobrej jakości. W moim ebooku ze świątecznymi przepisami są desery, gdzie dodaję masło orzechowe. Uważam, to jest super wartościowy produkt, ale jak wybrać to idealne masło orzechowe? Przede wszystkim masło orzechowe powinno mieć 100% orzechów. Nic innego tam nie powinno być. Jeżeli wybieracie masło orzechowe z orzechów ziemnych, 100% orzechów ziemnych. Jeżeli z orzechów włoskich, 100% orzechów włoskich. Jeżeli migdałowe, 100% migdałów. Żadnego dodatku oleju, żadnego dodatku cukru, żadnych dodatków emulgatorów, żadnego oleju palmowego, nic takiego. Pamiętajcie, masło orzechowe w 100% powinno być z orzechów i takie masło orzechowe znajdziecie właśnie w moich pysznych przepisach na świąteczne desery. Zachęcam Was do zakupu mojego e-booka, a jestem święcie przekonana, że się nie zawiedziecie, bo wszystkie przepisy są super, hiper łatwe w przygotowaniu z produktów łatwo dostępnych.